Cześć Wam, z tej strony Cerber, witam Was. Dzisiaj prezentuję Wam bitwę czołgiem lekkim Luchs. Jest to niemiecki czwarty tier i naszym asem pancernym jest gracz Aralus dwanaście. Z tego co widziałem z wyników bitwy, to koledze najprawdopodobniej zaciął się klawisz W, bo w ciągu pięciu minut yy, tyle będzie trwała bitwa, pokona ponad trzy kilometry, więc yy, mniemam, że przez całą bitwę nie zatrzyma się chyba nawet na chwilę. Yy, pierwsza rzecz, która tutaj rzuca mi się w oczy, to kolega strasznie miącha tą myszką na, na prawo i lewo, oczopląsu można dostać. I następna rzecz, yy, na którą zwróciłem uwagę, to najprawdopodobniej kolega posiada albo nową załogę tutaj, albo nie ma optyki założonej, bo zasięg widzenia tutaj aktywny jest, jest bardzo niski. Z tego co pamiętam, z założoną optyką i z wentylacją jednak ten zasięg widzenia jest, jest sporo większy. Kolega się troszeczkę zablokował. I kolega gra w Plutonie z graczem R X Wojna, którego bitwa była prezentowana wczoraj. Dobra, jaki mamy pierwszy cel? T osiemdziesiąt pójdzie na rzeź. Tu mamy magazynek, który zadaje trzysta obrażeń przy trafieniu wszystkich pocisków. No niestety ktoś mu, znaczy drugi Luchs konkretnie, tą T osiemdziesiąt mu zjadł. Bardzo, bardzo fajny pojazd, który niedługo y, będzie miał zrobiony rentgen w garażu, z tego względu, że jest to świetny pojazd do nauki. Tu zobaczcie, Marder trzydzieści osiem obracał się już w stronę naszego asa pancernego, ale obrócić się nie zdążył. No niestety taki magazynek yy, tego Mardera ma, ma na jeden raz. Co tu mamy następnego? Fałeczkę. No fałkę tutaj obsiedli jak, jak muchy i bidna fałka też szans wielkich raczej nie ma, ale kolega jakoś tak ma mocno nieskoordynowane ruchy. Wszystkie, wszystkie górki jego. Nie wiem, co się stało, ale... O! A to co miało być? Czyżby Wargaming wprowadził jakiś medal za akrobację? No kolega miałby na niego spore szanse. Takie skakanie jednak yy, może się skończyć jakąś wywrotką albo uszkodzeniem gąsienic i zdetrakowaniem. Ale powiem, że bitwa niezwykle aktywna. Zobaczcie, on ani na sekundę się nie zatrzymał. No, nie widzi się często takich, takich bitew, gdzie gracz jest ciągle w ruchu.
Nasz kolega, że tak powiem, do D W dwa się przymierza. No na D W dwa braknie mu tego magazynka. Ten magazynek zadaje trzysta obrażeń, D W dwa czterysta czterdzieści. Ale co jest? D W dwa weszła z podpałką. Tak, weszła z podpałką, ktoś mu tam pomógł i chyba plutonowy tą D W dwa raz dziabnął, więc, więc zeszła z jednego magazynka. I T sześćdziesiąt siedem, także świetny pojazd, no magazynek wsadzony bardzo skutecznie. I ktoś wjechał na kapa, czyli jednak trzeba jechać bronić. Nie wierzę. Oj, no niestety, tak, tak jak przewidywałem, w którymś momencie takie akrobacje kończą się przewrotką i czasami bardzo to boli, jeśli moglibyście bitwę wyciągnąć, a się przewrócicie. No jednak mechanika gry pozwala na to, żeby, żeby się wywrócić, a czołgami lekkimi jest o to bardzo łatwo. Co tu mamy? Matyldę, no twardy przeciwnik, ale tu plutonowego ubił. Znowu kamień. Kolega albo, że tak powiem, mocno zanietrzeźwiony był, albo ma jakąś dziwną technikę jazdy. Co teraz? Będzie zbijał kapa na leżąco, czy na gąsienicach? O, nasz plutonowy na ogryzku. Tu M osiem A jeden niszczarka. Nawet na niecały magazynek, na pół i S T zszedł. Co nam zostało w drużynie przeciwnej? Został nasz pluton, który zrobił osiem killi na drużynie przeciwnej dwóch graczy, z czego, co to mamy za pojazd? T czterdzieści, która zrobiła pięć killi i także jest to gracz, który, który dopiero się uczy, ale okazał się niezwykle skuteczny. Tu mamy tą T czterdzieści. Trzeba poczekać, aż wyjedzie gdzieś. Tu gdzieś powinien być przestrzał. Tak jest. Jest i, i weszło przez domki. No, bardzo szczęśliwie weszło, ale, ale magazynek, że tak powiem, skutecznie osadzony w przeciwniku. Co mamy? siedem killi. No, gdyby to był piąty tier, to już byłaby perspektywa medalu Radleya Waltersa. No niestety na tierze czwartym jeszcze tego medalu nie ma, czyli Radley Walters i Pool to jest minimum tier piąty. Typ dziewięćdziesiąt pięć, no to akurat pojazd duży, ślimaczny, a gracza obsiedli we dwóch, więc nie miał sporych szans. No mógł wyeliminować jednego, ale dwóch nie dałby rady.
I przejdźmy do wyników, które osiągnął nasz as pancerny, czyli nasz as, as pancerny otrzymał odznakę mistrzowską, dostał podpalacza, High Caliber, Top Gun. No, pół, pół drużyny przeczesał i to tak dość, dość mocno. Obrażenia także jak na pojazd ten, z tego co pamiętam, ma chyba trzysta pięćdziesiąt czy trzysta sześćdziesiąt H P, a tutaj zadał tysiąc sto dwadzieścia dziewięć uszkodzeń, czyli ponad trzy razy tyle, co, co jest wynikiem bardzo dobrym. I ponad tysiąc bazowego, bazowego expa. No jednak tutaj należy się sześćdziesiąt osiem oddanych strzałów, czterdzieści cztery trafienia, trzydzieści siedem penetracji, uszkodzenia, tak jak czytałem wcześniej, tysiąc sto dwadzieścia dziewięć, osiem uszkodzonych, osiem yy, zniszczonych pojazdów, sześćdziesiąt pięć punktów obrony bazy i trzy kilometry dwadzieścia jeden. To jest to, o czym mówiłem na samym początku, czyli zobaczcie, jak bitwa trwałaby piętnaście minut, to kolega przejechałby prawie dziesięć kilometrów, co, co jest bardzo rzadkim osiągnięciem. Nasz as pancerny gra bez konta premium. Dostał siedemnaście tysięcy kredytów brutto, minus niewielkie koszty naprawy pojazdu i amunicja także była używana zwykła. Zresztą na tym tierze nie byłoby sensu używać amunicji premium. Ja chyba nawet, jeśli pamiętam, nie wożę, albo jeśli wożę, to bardzo niewiele tej amunicji premium. czternaście tysięcy kredytów na, na czysto. To by było na tyle z mojej strony. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do komentarzy, subskrypcji kanału. Cześć Wam.